A więc chciałbyś przejąć władzę nad światem? <laughs> To świetnie się składa, bo tutaj zostaniesz programistą, a od tego już bardzo blisko do przejęcia władzy nad światem. A przynajmniej do zdobycia bardzo pożądanego i dobrze opłacanego zawodu programisty. Ta opcja też jest całkiem spoko. CodeCool to szkoła programowania, która zapewnia zdobycie wszystkich umiejętności niezbędnych programiście, a ja mam okazję przyglądać się całemu kursowi z bliska.
Trochę za blisko.
A, sorry. Cała przygoda zaczyna się od aplikowania online, gdzie po wypełnieniu formularza zostaniecie zaproszeni na rozmowę kwalifikacyjną. Taką trzy w jednym. Najpierw po angielsku, później po polsku, a na końcu test logiczny w formie gry planszowej. Czemu nie? Po przejściu tego etapu czeka Was pierwszy dzień w nowej szkole. Kombinacja słów, która budzi strach w sercach wszystkich uczniów, ale spokojnie. Nie musicie wychodzić na środek i opowiadać o swoim chomiku. Tutaj za integrację całej grupy odpowiadają mentorzy i ciekawe zabawy. Także nie zdziwcie się, jeśli zobaczycie dwa kółka studentów i mentora, który mówi im, w którą stronę mają się kręcić. To nie to, co myślicie.
A teraz wszyscy kręćcie się w lewo i powtarzajcie za mną.
Gdy już się zintegrujecie, czeka Was przygotowanie waszego pierwszego projektu, który wprowadzi Was w świat programowania. A testować będziecie go na swoim mentorze. Tak, zobaczycie, jak wasza aplikacja budzi się do życia, a mentor będzie wykonywał polecenia, jakie umieścicie w kodzie, sprawdzając, czy działa poprawnie, przy okazji zapewniając wszystkim rozrywkę. Mimo że praca programisty kojarzy się głównie z klikaniem w klawiaturę i posiadaniem dużej wiedzy technicznej, to wbrew pozorom pracodawcy zwracają równie dużą uwagę na umiejętności miękkie, czyli na przykład komunikację w zespole czy organizację swojej pracy. Zauważyłem, że w CodeCool mentorzy kładą na to równie duży nacisk jak na wiedzę techniczną, więc już w pierwszym tygodniu będziecie mieli okazję opowiedzieć o swoim pierwszym projekcie na prezentacji. To dobra okazja, żeby oswoić się z wystąpieniami publicznymi, co może znacznie ułatwić wam komunikację w zespole i nie tylko. Cześć. Yy, nazywam się Łukasz i chciałbym przejąć władzę nad światem. Co drugi tydzień uczycie się sami w domu, chociaż do szkoły można wpaść zawsze. A w pierwszym takim tygodniu solo uczycie się korzystać ze środowiska Scratch. To prosty obiektowy język, który wprowadzi Was na początek trochę głębiej w tematykę programowania. I tak właśnie wyglądają pierwsze dwa tygodnie w CodeCool z moich obserwacji. Póki co jest przyjemna, miła atmosfera, ale to dopiero początek! Studentów czeka tu jeszcze masa wyzwań, wzlotów i upadków, a ja będę się wszystkiemu bacznie przyglądał i zdawał relacje. W tym odcinku to tyle, widzimy się w kolejnym. Nie zapomnijcie zasubskrybować i zostawić komentarz, jak podoba wam się taki rodzaj vloga. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia!